Zacznijmy rozwiązanie od zaznaczenia dwóch krawędzi, które są do siebie prostopadłe. Przykładowo niech to będzie ta krawędź i ta krawędź. Podpiszmy te krawędzie literką K i M. Następnie zaznaczmy wszystkie krawędzie, które są prostopadłe do krawędzi M. Jedna krawędź, druga, trzecia. Ta krawędź jest prostopadła, ta też, ta krawędź i ta krawędź. Te krawędzie, które nie są zamalowane, są równoległe do krawędzi M. Natomiast teraz spośród zaznaczonych niebieskich krawędzi wybierzmy te, które przecinają krawędź K. To jest ta krawędź oraz ta krawędź. I podpiszmy te krawędzie w ten sposób jako L jeden oraz L dwa. To są dwie krawędzie, które są prostopadłe do krawędzi M i przecinają krawędź K.